Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wykonać wieniec adwentowy. Ułóżcie krosno w taki sposób, aby czerwona strzałka była odwrócona w przeciwnym kierunku do nas. Przybudujcie krosno, aby wyglądało tak. Weźcie teraz dwie gumki i nałóżcie je na pierwszy i drugi prawy kołek. Znowu weźcie dwie gumki i nałóżcie je na drugi prawy kołek i trzeci prawy kołek. I znowu bierzemy dwie gumki i przekładamy przez trzeci kołek i czwarty. Powtarzajcie tę czynność, aż dojdziecie do końca rzędu. Skończyliśmy właśnie pierwszą część. Teraz weźcie sobie jedną gumkę. Teraz potrzebujecie jedną perełkę i przeciągamy gumkę przez perełkę. I naciągamy ją na pierwszy prawy kołek i na drugi po środku. Znowu weźcie jedną gumkę i naciągnijcie ją na drugi środkowy i drugi po prawej. Następną gumkę nakładamy na trzeci kołek po środku i na prawy poniżej. I następną znowu od środka do prawej. Teraz od trzeciego prawego do czwartego środkowego. I znowu od środkowego do prawego. Teraz mamy dwa zostawione. Teraz bierzemy sobie znowu jedną gumkę i czerwoną perełkę. I przeciągamy przez czwarty prawy kołek na piąty środkowy.
I znowu bierzemy jedną gumkę i naciągamy na środkowy aż do prawej. I znowu bierzemy gumkę i naciągamy od szóstego środkowego do piątego poniżej. I następną gumkę od środka do prawej. Teraz od siódmego środkowego do szóstego po prawej. I znowu od środka do prawej. Teraz potrzebujemy znowu czerwoną perełkę. I oczywiście jedną gumkę. Przeciągamy ją przez perełkę i naciągamy na następny środkowy kołek i po prawej. I znowu bierzemy jedną zieloną gumkę i naciągamy przez środkowy i prawy kołek. I następną gumkę nakładamy na prawy kołek i środkowy powyżej. I znowu od środka do prawej. I następną na ostatni prawy i środkowy powyżej. I znowu od środka do prawej. Teraz bierzemy ostatnią perełkę i zieloną gumkę i przekładamy gumkę przez perełkę. Naciągamy na ostatnio używany prawy kołek i środkowy powyżej. Znowu bierzemy jedną zieloną gumkę i nakładamy ją na środkowy i prawy kołek. Następna gumka od środkowego do prawego tu. I znowu od środka do prawej. I przedostatnia gumka i ostatnia od środka do prawej. Teraz weźcie sobie znowu jedną zieloną gumkę i naciągnijcie 3 razy przez ostatni kołek. Teraz możemy obrócić krosno. Teraz weźcie sobie szydełko i haczykiem przeciągnijcie górną gumeczkę na kołek po prawej stronie.
Teraz chwyć tę gumkę i przełóż ją na drugi lewy kołek. Teraz weźcie dwie gumki z pierwszego kołka i przełóżcie je do przodu. Tę czynność powtarzajcie aż do końca rzędu. I znowu przeciągamy gumkę z lewej do prawej i z prawej do lewej. I dwie gumki do przodu. Znowu od lewej do prawej i z prawej do lewej. I znowu dwie gumki do przodu. I znowu jedną gumkę do prawej i z prawej do lewej. I znowu dwie gumki do przodu. I na prawo, teraz na lewo i znowu dwie gumki do przodu. I znowu na prawo i do lewej. I znowu jedna gumka na prawo i do lewej. I znowu dwie gumki do przodu.
I ostatnie dwie gumki przeciągamy do przodu. Teraz możecie sobie wziąć jeszcze jedną gumkę i szydełko. Przełóżcie szydełko przez ostatni kołek i zahaczcie o gumkę. Przełóżcie gumkę i zostawcie na szydełku. Teraz możecie zdjąć wieniec adwentowy z krosna. Tak to teraz wygląda. Teraz możecie połączyć te gumki, co mam na szydełku, z tymi. Weźcie sobie jeszcze jedną gumkę, zahaczcie o szydełko, przeciągnijcie i zróbcie węzełek. Teraz poprawmy troszeczkę nasz wieniec palcami. I mamy piękny wieniec adwentowy, który możemy zresztą powiesić.